Kolejny konwent gmin powiatu wieluńskiego zorganizowany w podwojach Zespołu Szkół nr 3 imienia Mikołaja Kopernika dotyczył w głównej mierze przedstawienia oferty współpracy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi z samorządami powiatu wieluńskiego. Ta współpraca jest coraz ściślejsza, a dotyczy m.in. realizacji zadań z zakresu ochrony środowiska w lokalnym otoczeniu.
Dla nas najważniejszą rzeczą, która tutaj się pojawia, to jest to, że ten sektor gospodarczy, bo kiedyś było tak, że ten sektor samorządowy, sektor publiczny był dominującym wnioskodawcą u nas. W tej chwili role zaczynają się odwracać. Poza siedzibą, głównie ten sektor poza publiczny zaczyna dominować. I to jest objaw tych ostatnich zmian, które nastąpiły w okresie dwuletnim, moim zdaniem. To, że sektor gospodarczy bardzo intensywnie wchodzi w zadania z zakresu ochrony środowiska. Takim liderem wiodącym to wbrew pozorom jest naprawdę Sieradz. Jeśli chodzi o ilość składanych wniosków i umowy, to on... No tutaj ten powiat sieradzki jest dość, dość aktywny.
Podczas spotkania omawiano współpracę z funduszem w zakresie realizacji kilku ważnych programów, m.in. czystego powietrza. Coraz więcej samorządów, ale też osób indywidualnych jest zainteresowanych np. fotowoltaiką, przydomowymi oczyszczalniami ścieków, zbiornikami na wodę czy wymianą starego kopciucha.
Gmina Skomlin, tutaj duży wniosek, jak zobaczymy, to jest z dziedziny ochrony wody. Bardzo dobry, dziękuję, podpisane jest to tutaj widzicie, że oni jakby dominują. To była pożyczko-dotacja. W gminie Biała na 19 złożonych poza sektorem. Tu już są dodane inne wnioski, widzę. To 15, czyli tak średnio przyjmując 80% powiedzmy, że jest wniosków z czystego powietrza. Należy pamiętać zawsze, że to, co jest złożone, to nie zawsze jest podpisana umowa z tych wniosków. Średnio powtarzam, liczba wniosków, z liczby złożonych wniosków 30% odpada. Reszta jest podjęta decyzja i w około 10% nie dochodzi do podpisania. Czyli tak naprawdę 60% z tego, co zostaje złożone, jest zakończone umową.
Warto zauważyć, że Konwent Gmin Powiatu Wieluńskiego w Zespole Szkół nr 3 zorganizowano w dniu ważnego ekologicznego wydarzenia. Otóż w placówce oddano do użytku nowoczesną plenerową ekopracownię nazwaną Zieloną Strefą Kopernika, która powstała właśnie dzięki finansowemu wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Do realizacji tego projektu finansowo dołożyło się też Starostwo Powiatowe.